Cześć, ja jestem Szyrrogi, a teraz robimy prawdziwą reakcję na to, który pomysł wygrał z grą z widzami, bo jeszcze nie sprawdzałem. To jak nie pamiętacie, dobra, na pewno to pamiętacie, ale to jest ten odcinek, w którym mówiłem, byście wybierali jakieś pomysły i z komentarzy mieliśmy wybrać najlepszy jakiś pomysł. I zobaczymy, który komentarz ma najwięcej łapek. Dobra, a więc tak. Komentarz, styl taki, że będzie nowoczesność, ma osiem, dobra, nieważne, tutaj dwadzieścia lajków, ma coś w stylu Undertale. Też zostawiłem lajka, bo mi się bardzo podoba ten pomysł. Więc na razie wygrywa, na razie wygrywa. Co ma jeszcze dużo lajków? Jeszcze ten dwadzieścia trzy, dobra, Western ma dwadzieścia trzy lajki, więc prowadzi Western. Dobra, czyli Western ma dwadzieścia trzy lajki, natomiast coś w stylu Undertale ma dwadzieścia lajków. Mi bardziej się podoba ten pomysł, więc zostawiłem łapkę. No, więc morał z tego taki, że chyba trzeba połączyć te pomysły, co? Widzimy się już za chwileczkę. Dobra, wydaje mi się, że udało mi się coś zrobić. Zaprezentuję wam, co mam na razie, patrzcie. Czyli jak zauważyliście, jakiś trzech typów zrzuciło nas z jakiegoś wąwozu, nie wiem, no zrzuciło nas po prostu z wysokości i sobie spadliśmy. I, i w-, nie wiemy w sumie, co się dzieje. Z-, możemy uznać, że nie wiemy, co się dzieje. Możemy uznać, że zapomnieliśmy, kim jesteśmy. I myślę, że fajnie byłoby właśnie owiać wątek czwartego sezonu dookoła tego. Że taki klimat troszeczkę jak z Undertale'u, znaczy to nie było takie, że nie wiesz do końca, kim jesteś, w sensie to nie było najważniejsze. Ale no, chodzi o to, że ja bym zrobił coś w stylu, że zrzucili nas, yy, nie pamiętamy, za co im zaszliśmy za skórę, ale zaszliśmy im za skórę. I wiem, że ta mapa nie jest najpiękniejsza, postaram się do następnego odcinka to troszeczkę naprawić. Yy, I właśnie chciałbym, że tak podczas chodzenia byśmy poznawali po kolei swoją historię, byśmy się dowiedzieli, czemu, czemu oni nas nie lubią, czemu oni nas zepchnęli. Yy, no, więc możecie pisać w komentarzach, co może się wydarzyć dalej, może jakieś poprawki do tego, co mamy. Może trochę o naszym bohaterze, kim jest naprawdę, albo raczej co my o nim wiemy, jak wygląda. Yy, też chciałem dorobić, by oni na górze tam mieli konie, ale nie mogłem znaleźć żadnych właśnie, yy, w necie postaci na koniach, więc jeżeli macie jakieś kowboje na koniach, sami zrobiliście albo znaleźliście w necie, możecie podesłać na maila, który będzie w opisie. No i to byłoby na tyle z pierwszego odcinka z gry z widzami. Jeżeli film wam się spodobał, no to superancko, zapraszam do zostawienia komentarza. Ja się z wami żegnam. Pa!